Nie tak, kurwa, ten spierdoli, no.
O, Kacper podał.
No.
O, Kacper nie do swojego podaje.
Kurwa ci mać będzie.
Guzela, no. Tak.
Brama, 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 to już wiadomo. Co strzał, to brama, kurwa. Co w światło bramki, to brama.
Dyscyplinę masz albo nie masz.
Ja ci w ogóle, człowieku, nie rozumiem.
Ty wiesz, o co mi chodzi.
Nie kumam ani grama.
Zacznij kumać.
Kurwa, stanęli zaraz bramkę będzie.
Nie będzie za łatwo, ej! Chłopaki!
O.
Patrz, pięć.
Kurwa!
O jest.
Za łatwo!
No pięć. Pięć. No. Tak się broni i tak go widzisz.
Za łatwo, kurwa!
Piątą bramkę nie trafi.
Ale obronił, tamten dobił i tyle.
No ale co to kurwa za strzał był? Człowieku, na bramkarza?
Jeszcze jednego będę zmienić. Już nie wejdzie już.
Dobrze, wcześniej skończył.